Witam, drodzy widzowie. Nowa wiadomość, posłuchajcie. Wielkie manewry wojskowe dla dzieci i młodzieży mają przygotować resorty edukacji oraz obrony narodowej. Młodzi ludzie mają się na nich uczyć, jak radzić sobie w kryzysowej sytuacji, jak udzielać pomocy czy gdzie się chronić. Za organizację żołnierzy będzie odpowiadać Władysław Kosiniak-Kamysz, a dzieci i młodzieży Barbara Nowacka. No ale, drodzy widzowie, cytujemy dalszą wypowiedź. A więc, w związku z często powtarzaną w mediach i przez część analityków perspektywą wojny, Ministerstwo Edukacji Narodowej zapewnia, że nie chodzi o straszenie dzieci i rodziców oraz wywołanie paniki, lecz nauczenie młodych ludzi, co robić w trudnych sytuacjach, danie im narzędzi, które pomogą zadbać o siebie i innych, aby podjąć właściwe decyzje i umieć sobie poradzić w trudnych sytuacjach, kiedy będzie taka potrzeba. My to też zauważamy. Dużo rozmawiamy z MON-em o tym, że trzeba się przygotować, mówi Nowacka. No to ja od razu zadam pytanie pani Nowackiej. Przygotować się, ale na co? Czy my o czymś nie wiemy? Piszcie standardowo w komentarzach, drodzy widzowie. Z góry was pozdrawiam, SZOT Joker.